Siemanie, witajcie, witajcie na kwadratowej masakrze Skafa. Słuchajcie, to był SMS. <laughs> Okej, słuchajcie, no tak jak wam tam mówiłem w tym filmiku poprzednim, coś tam zaczniemy z powrotem nagrywać, bo to po dość długiej przerwie. Czym była przerwa spowodowana, to może wam kiedyś powiem, jak przyjdzie na to, że tak powiem, czas. Dobra, słuchajcie, co tu będziemy gadać? Jak wiecie, Skaw otworzył kwadratową masakrę znowu i ja tu gdzieś mam chałupę. Już wam szybko, na szybko wam pokażę. Biegusiem. Tu mi creeper wysadził się. To jest mój przybytek. <laughs> Chyba niedobytek. Słuchajcie, zacząłem budować i ja wam powiem, że ja mam zboczony umysł. <laughs> Jestem zboczony, ale wiecie pod jakim względem? Pod tym względem, że pierwsze co, to idę kopać. Więc pierwsze co, to zrobiłem tutaj, jak sobie już tą miejscówkę, że tak powiem, znalazłem, od razu zszedłem pod ziemię, kilo w rękę i po prostu trzeba diaksy, trzeba expa i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest takie chyba moje zboczenie już po tych wszystkich hardkorach, po tylu latach hardkorów. Tutaj zacząłem kopać, tam oczywiście są te tunele wielkie, które nakopałem. Tu jest taka dość duża przestrzeń, to co przed chwilką żeśmy minęli. No to się gdzieś tam, słuchajcie, ciągnie się. No, ciągną się tam kilometrami po prostu te tunele. Uwaga! Uwaga, czekajcie. A? No nie, myślałem, że kichnę. Kurde, najgorsze jest to, że jak chce ci się kichać i no i nie możesz. No nie mogę, no. <laughs> Słuchajcie, tutaj, o właśnie, jak widzicie, respią się tutaj i miałem, że tak powiem, i mam nadal w sumie zamiar zrobić tutaj mob grinder. Giń, siło nieczysta. Teraz pozabijamy sobie te wszystkie ataki. No dobrze. O Jezus, aż tyle, że zniszczył. Dobra. Teraz tego. Teraz jeszcze jest właśnie zupełnie inaczej. Teraz już nie ma co skurczybyk jak się je. Dobra, jeszcze tego skurczybyka i za mną pająk. No patrzcie, ja sobie nie radzę z prostymi rzeczami. No co za głupi IROLL. I tutaj mob grinder myślałem, żeby właśnie zrobić. Na tej pustej. Zaraz, zanim się za tego weźmiemy.
To ja sobie coś zjem, żeby mi te serduszka się odnowiły. Poczekaj, czekaj, zaraz będziesz mój. Zaraz będziesz mój. Co już? Ryzykujemy? Diaksową mam, ale bez żadnych tych ulepszaczy. Dobra, lecimy stąd. Chodź. No. O! Trochę mi zabrał. Perełka nie wyskoczyła, nie wyskoczyła. No szkoda. Dobra, to sobie załatamy zaraz. Te dźwięki jego są masakryczne. Słuchajcie, i Mob Grinder właśnie myślałem, żeby tutaj zrobić. No, tak jak mówiłem, zboczenie, wiecie, hardkorowe. Czyli expa muszą być. Za chwilę was zaprowadzę też. Aha, mam jeszcze te automatyczne skakanie jakieś włączone. Tutaj już właśnie zacząłem budować drugie piętro. No taki mam plan. No zobaczymy, co z tego wyjdzie, nie? Może mi ktoś tam pomoże w budowaniu tego mob grindera, bo kopania trochę jest. <laughs> No i słuchajcie, i co? No i co? No i tyle. No, nakopałem się, troszkę tam zdobyłem tych itemów, trochę rzeczy. Lamy są zajebiaszcze. Więc na początek już mam. Ale wiecie co? Ja pójdę tutaj w ogóle, wydaje mi się, że to są włości Kiśla i mi się wydaje, że to jest najpiękniejszy tutaj na kwadratowej, najpiękniejszy domek. Ja i tak idę do niego, bo słuchajcie, ja mu ukradnę trochę jedzenia, bo mam jakieś głupie arbuzy, czy banany, czy co to jest. One żarcia nie dają zbyt dużo. Tu miał kiedyś zejście, miał. I nadal jest dobrze. Jedzonko jest na samej górze. Kiślu, przepraszam. <laughs> Ale zrobimy tak. O, ja ci dam tak i sobie wezmę dwa te, dobrze? No 5 diaksów. Przepraszam. <laughs> Już stąd idę. <laughs> IROLL złodziej. IROLL złodziej. Dobra, wypływamy. Dobra, słuchajcie, to jest właśnie, widzicie, to są włości Kiśla. No, o kurczę, jak on tu pozmieniał. On strasznie tu pozmieniał. Tu miał w ogóle właśnie lamy. <laughs> Ostatnio strasznie dużo tych psów zdobył. No, proszę bardzo. Strasznie dużo ma tych psów. Nie, strasznie mu się tu pozmieniało. Aha, bo on te wieżyczki buduje. Nie, słuchajcie, on będzie miał chyba najpiękniejsze, naprawdę, najpiękniejszą chałupę tutaj. Widzę, że tych owiec i tak dalej już ma dużo mniej. On tutaj trzody miał mnóstwo. Jest łódka, jest łódka. A lamy... Lamy...
Źle zrobiłem. Bo w nią chciałem. No, plunij w nią. Czekaj, pokażę wam. Tu, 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 tu. O. I będą się pluły. <laughs> Może zrobimy na kwadratowej kiedyś zawody. <laughs> Zawody w zabijaniu się lam. <laughs> Każdy będzie miał swoją. Albo tam dwie sztuki na przykład i ten. I będą się pluły. <laughs> Jakie to jest głupie. Strasznie głupie. O, nie trafiła. Już nie będą się pluły. No, słuchajcie, zawody, jeśli chcecie, żeby były zawody na kwadratowej w pluciu się lam, czyli każdy z graczy będzie miał tam jakąś swoją czy dwie swoje lamy. Ja już jedną mam w chałupie. To ten, to łapka w górę. A co? Aha, jeszcze wam pokażę ten. Gdzie to było? Gdzie to było? Już wam pokażę, co znalazłem i co zrobiłem. No, to jest to właśnie moje, wiecie, no, zboczenie. Albo mi się wydaje, albo on jakoś wolniej biegnie. O, tam było krowy słychać. Słuchajcie, na tych... Ta. Ta. Dziurwa. Słuchajcie, na shaderach ogólnie, patrzcie się, jakie to wszystko jest o wiele ładniejsze, nie? To niebo jakieś takie... <gasps> Nawet gwiazdy są ładne. No, dobrze, idziemy. To, co chcę wam pokazać, co zrobiłem. Tak jeszcze na sam koniec. Jak trafię. Słuchajcie, albo mi się wydaje, albo on jakoś wolno biegnie. Ale może mi się wydawać. Jezus, jeszcze to włączone mam automatyczne skakanie. To jest takie chyba do bani trochę. No, gdzieś to tutaj jest. Jest, lecz nie wiadomo gdzie. Coś, co IROLL schował se. O, jest tutaj. O, tutaj pięknie oświetlone. Już co po niektórzy pewnie się domyślają, co to jest. Ale już wam pokażę. No tak, to moje zboczenie. Więc po prostu ja sobie tutaj chyba posiedzę chwilę. Tu jest Hasiok.
Tu już na górze wam pokażę, tu jest taras widokowy. O, tak to wygląda. <laughs> Tu się elegancio respią, a tu sobie elegancio stoisz. Tu sobie elegancio stoisz i po prostu w nóżki je ładujesz. No, więc słuchajcie, ja tu sobie, że tak powiem, po awcze ponabijam troszkę, bo muszę sobie jeszcze jakąś zbrojkę zrobić, bo Jasiu mnie zabił w złotej zbroi, ja byłem w diaksowej, Jasiu mnie zabił parę razy. Niedobry jest Jasiu. <laughs> No i słuchajcie, więc lecimy z koksem, budujemy, może spróbuję sobie ten mózg mój przestawić na budowanie, a nie na ekspienie i tak dalej. Więc spróbujemy tam jakąś hawirkę sobie, słuchajcie, wybudować, coś może fajnego, może mniej fajnego. A znając mnie, to będzie mniej fajne. No i co? O tak, moje expa, moje expa. <laughs> Dobra. I słuchajcie, piszcie, co tam, co z tym mob grinderem, co myślicie, budować ten mob grinder, czy nie za bardzo, czy może lepiej, nie wiem, expić na takim właśnie, kurczę, zawczyć tutaj i ten... No napiszcie, jakie macie propozycje, co byście myśleli, żeby było lepsze. No to co? Czym ci się ramy, to się nie posramy. Ci wam panara. Pa!